Czego pan tu szuka?
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Zainwestuję w was 2 miliony złotych. Kupicie sobie za to lepsze samochody i lepsze ulepszenia do aut.
2 miliony?
No to nieźle. A co chcesz za to?
Będziecie musieli rabować, kradnąć wszystko, co się da, ale mi będziecie dawać 90%, a dla was zostanie 10%.
Brzmi jak dobry interes.
Myślę, że się opłaca.
Co wy na to, chłopaki?
Myślę, że bierzemy ofertę.
Dobra.
Myślę, że warto, na pewno nam się zwróci, bo będzie nam bezpieczniej po prostu.
To są wasze pieniądze, proszę.
O, dziękujemy.
Okrągłe 2 miliony.
No.
Ja nie mogę, panowie, jaka to jest suma pieniędzy.
Ja sobie kupię za to kolekcję amerykańskich samochodów.
Dobra. No to co, panowie?
Co sobie za to kupujemy?
Ja se kupię lepszy silnik.
Ja sobie kupię może... Już nie wiem, moja Shelby Cobra jest bardzo dobrym samochodem.
A ja sobie kupię nowego McLarena P1 oraz kolekcję amerykańskich aut, bo jestem z Ameryki.
No to fajnie.
O kurczę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pomóc?
My mamy taki ogólny pomysł, damy panu teraz 100 tysięcy kasy za to i pan nałoży teksturę taką, jaką mamy na samochodach swoich, na samochodzie jakiegoś klienta.
No dobra. Za 100 tysięcy mogę się zgodzić.
No to niech będzie tamta Toyota RAV4, to nałóż to tylko teksturę na nią.
No dobra.
To do zobaczenia.
Nara.
Dobrze, do widzenia.
I żeby jak najszybciej to auto było, żeby już dzisiaj.
Okej, dobra. Halo? Dzień dobry. Auto jest gotowe do odbioru. Dzień dobry.
No halo, dzień dobry.
Zapraszam.
A co to ma być?
Zapraszam do mnie. No taki projekt wykonałem.
No dobrze, no nie powiem, podoba mi się. Zaskoczył mnie pan tym autem. Dziękuję bardzo. I na pewno się tutaj jeszcze kiedyś zatrzymam.
Proszę bardzo. Nie ma problemu. Do widzenia.
Miłego dnia.
Do zobaczenia. Nawzajem.
Dobra, wiecie co, ja zadzwonię do policjanta, z którym mamy dalej układ mimo tych całych zmian, już dzwonię do niego.
Dobra.
Halo?
Halo?
Witam, mam tutaj taką ważną informację, że teraz porusza się po mieście Toyota RAV4 z teksturą F font taką jak ma w Familia, więc pamiętaj, aby poinformować innych policjantów, że ten samochód się porusza, aby pomówić tamtą osobę i żeby było, że familii już nie ma i że została wyeliminowana i powiedz, że to jest głowa naszego gangu. Ne, główna osoba po prostu, dobra.
Dobrze, poinformuję wszystkich.
No, to spoko, stay.
Toyoty jeździć.
Może czas pojechać tam. Nie wiem po co tutaj to. Okej, nic nie jedzie chyba. Okej. Ciekawe, co tam się dzieje. Przestępczość ostatnio ma się naprawdę słabo. Bardzo cieszę się z tego powodu, że przestępczość się tak zmniejszyła dzięki moim zmianom. Dobrze, zobaczę sobie teraz monitoring gdzieś. <clears throat> Czy przypadkiem ktoś czegoś tutaj złego nie robi. Dobra, monitoring. Dobra, mam monitoring na stację benzynową. Okej, tutaj ktoś tankuje. Wjeżdża, nie zapłacił i pali gumę oraz jeździ bokiem. Mamy osobę do schwytania.
Dobra, to jedziemy tam.
Dobrze, szybko. Stacja benzynowa. Nie, po pierwsze nie zapłacił, po drugie pali gumę i jeździ bokiem, więc ciekawie będzie.
No to trzeba z nim porozmawiać.
No tak. Dobra, jedź pierwszy.
Dobra. Tu w ogóle jakiś leży.
Kurde, czerwone światło mam akurat.
Dobra.
Dobra, już zielone, jadę.
Gdzie on jest? O, to chyba on.
To była korwetta, to była korwetta.
My chyba koło niej przejechaliśmy.
Okej. Dobra, odpalam sygnały, szybko odpalaj koguty.
Dobra.
Jedziemy! Zatrzymaj się!
Jedziemy, jedziemy, tu jest!
Zatrzymaj się!
Zatrzymaj się!
Co tu się dzieje? Zjedź na pobocze!
Na pobocze!
Zjedź na pobocze!
Na pobocze.
Dobrze, dobrze.
Panie, auto mi się dymi.
Na maskę, na maskę! Ręce na maskę.
Jaki cel miało to, co robiłeś?
<laughs> Fan.
No ale nie można tego robić, to jest nielegalne.
No ale nikogo nie było, droga była pusta, stacja też.
Tak, stacja była pusta właśnie, tak, tylko że jakoś nie zapłaciłeś za benzynę, którą tankowałeś. Wszystko widziałem, wszystko jest nagrane.
Ale jak to możliwe?
No tak to, mam wszystko nagrane na kamerach jest.
Monitoring.
Mogę ci to pokazać nawet.
Nie no, wierzę ci.
Dobrze, to zapraszam do samochodu.
Dobrze. Do którego?
Do mojego.
Do tego, do tego.
Dobrze.
Zapraszam.
<clears throat> Dobrze.
Dobrze, czy pan zna swoje prawa?
Znam.
Dobrze. Więc tak, pan nie zapłacił za paliwo, więc będzie musiał pan zapłacić karę. Oraz robił pan niezbyt dobre rzeczy, które są nielegalne, więc niestety, ale pan traci prawo jazdy na 2 lata.
Ile?
Na 2 lata i będzie pan musiał zapłacić tyle, ile litrów pan po prostu zatankował. Oczywiście wszystko jest w danych stacji benzynowej.
Dobrze. No to zapłacę już. A będę mógł jakoś to prawo jazdy sobie wykupić?
Nie.
Za...
Nie ma już łapówek. Zmieniła się policja na plus. Dobrze. To zapraszam.
Aha, teraz jedziemy na stację benzynową.
Tak, czy ma pan ze sobą portfel?
Powinienem mieć. Gdzieś w kieszeni, zaraz sprawdzę. Tak, mam. Ale co się stanie z moim samochodem?
Pana samochód zostanie skonfiskowany na 2 lata razem z prawem jazdy. Okej, więc z tego, co się dowiedziałem, pan nie zapłacił 250 zł. No, proszę mi dać te 250 zł.
To zapłacę.
Dzień dobry, proszę bardzo, 250 zł za tamtą sytuację.
No przecież ten facet śpi, proszę pana, jak tak można?
No i pan niestety stracił prawo jazdy oraz pan jeszcze będzie musiał zapłacić 5000 zł mandat za różne tego typu rzeczy, które zrobił pan, bo pan zagroził bardzo życiu obywateli.
No. Jak ja się dostanę teraz do domu, no proszę pana.
No na piechotę, niestety.
O, to cardio.
Ogółem
No.
jeździ po drogach taka Toyota RAV4, która bardzo zagraża nam i jest podejrzenie, że jest z familii, że to jest szef,
Tak. No i co? To jest tak, szef?
że to jest szef całej familii.
No i gdzie ja się znajduję w tym momencie?
I musimy gdzieś w mieście jeździ, trzeba tam pojechać i ją złapać.
No kurczę, no to teraz będzie mocno. Dobrze, zapraszam was do pościgu policyjnego, bo teraz będzie potężnie. Zapraszam was dwóch jeszcze. Dobrze, czyli gdzie on jest teraz?
W mieście.
Dobrze. No to chodź szybko jedziemy. Musimy złapać. Dobra, ja odpalam koguty.
Syreny wszyscy odpalajcie.
Dobrze, jak jest w mieście, trzeba przeszukać to miasto. Wy no innych tam obrzeżach szukajcie. Pod bankiem nie ma.
Dobra. Wszyscy się rozdzielamy.
Tutaj na boisku do koszykówki nie ma. Sklep z bronią też nie ma. Puste miasto.
Jubiler nie ma. O, jest tutaj! Koło jubilera.
Jest.
Naprawdę?
Tak, tutaj.
Zjeżdża w dół, zjeżdża w dół.
Jest.
Dobrze, musimy go
Do tunelu wjeżdża.
Byliście obywatelu,
dorwać.
Zatrzymaj się!
byliście obywatelu.
Zatrzymaj się!
Co się dzieje?
Zatrzymaj się!
Wyjdź z rękami w górze, wyjdź z rękami w górze.
Co się dzieje?
Połóż ręce na masę, ręce na masę.
Ręce na maskę.
Przeszukuję. No to gdzie jest pana prawo jazdy? Widzę, że tak?
W kieszeni, tylna kieszeń, tylna kieszeń.
Tak? No już tutaj sprawdzałem.
Tak.
No jest, jest.
Jestem przykładnym obywatelem. Nigdy mandatu nie dostałem.
Bierzemy pana na komendę, niestety.
Ale mogę powód?
No pan jest prawdopodobnie szefem gangu Familia.
Jakiego gangu?
No a co to za samochód?
Teraz kurwa głupiego.
Familia ma takie samochody.
Teraz kurwa.
A może się ktoś tutaj przynajmniej wylegitymować?
Przecież...
Tak, tutaj ma pana legitymację.
Proszę bardzo, tutaj są moje dowody.
O.
Niestety jest to typowy samochód gangu Familii, bo nikt takich samochodów nie robi.
Nie no, pan sobie
No.
Dobra.
żartuje chyba.
Nie żartuję.
Teraz wsiadaj do tego auta.
Zapraszam do pojazdu.
Wsiadaj teraz do tego auta. Na tył.
Dobrze, jedziemy z nim.
Boję się.
Idziemy.
Więzienie.
Kierunek, więzienie.
To się zawróć. Porsche, zawróć się. Dobra, jedź prosto.
Dobrze. Czy pan mnie słyszy?
Ktoś musi stać nim.
Czy pan mnie słyszy?
Tak, słyszę pana. Tylko to ciężkie przez te syreny.
Dobrze, jeśli pan jest oczywiście z gangu Familii, to niestety na pana będzie czekać bardzo surowa kara za napadanie na banki, masowe morderstwa ludzi, łamanie prawa, łapówki.
Pan mi nic nie udowodni. Nie udowodni mi nic pan. Ja jestem dobrym chłopakiem.
A czy... Ale on jest z gangu Familia?
No tak mówi, tak z tego się dowiedziałem, że jest.
Tak, czyli to jest potwierdzone. To jest potwierdzone.
Panu chyba nos rośnie.
To jest potwierdzone.
Muszę przyspieszyć tempo.
Oszczerstwa, pan właśnie pomawia dobrego chłopaka.
Tempo przyspieszyć. Tempo przyspieszyć.
Dożywocie, dożywocie. Było jechać w innym samochodzie, byś przynajmniej uciekł.
Do paki z nim.
Maksymalnie 140.
Jeżeli to wszystko się rozwiąże, to ja was pozwę. Rozumiecie to? Pozwę was wszystkich.
Rozwiąże się to pewnie tak, że będziesz siedział w pace.
Zapraszam, zapraszam tutaj. Niech mi pomoże.
Dobrze, idę.
Tu niech pan sobie usiądzie.
Proszę bez bicia się tutaj przyznać, czy pan należy do gangu Familia.
Nie należę do żadnego gangu.
Jeżeli pan się przyzna, zostanie panu skrócony wyrok.
Wierzę, że ja nie będę mieć wyroku, ponieważ nie należę do żadnej mafii.
Jak się pan przyzna, dostanie pan pół miliona.
Mhm, no to nieźle. Co ja będę mieć z tego pół miliona, jak ja będę w więzieniu? Ale ma pan jakiś dowód na to, że jestem z familii, czy tylko to, że mam pomalowane tak auto?
Proszę, oto są dowody.
Tutaj są dowody jeszcze.
Mhm, dobrze.
Zdjęcia.
No nie wiem.
Niestety, ale szef gangu Familia zawsze był cichy i zawsze był w masce.
Tylko familia ma takie auta.
No, nie wiem, nie wiem. Wie pan co, ja będę musiał z panem jeszcze porozmawiać o tym aucie, bo mam pewne podejrzenia. To może potem porozmawiamy o tym.
Zapraszam za mną szybko, proszę się nie ociągać, szkoda czasu.
Szybciej, szybciej.
Idzie pan do tymczasowego aresztu.
Mhm, dobrze.
Oczywiście na sam na dół, tam gdzie najbardziej niebezpieczni trafiają.
Mhm.
A później pan może trafić.
Ja jestem niebezpieczny? Jestem niebezpieczny?
Pan może trafić do tego z wysokim rygorem tam na górze.
Mhm, dobrze, dobrze.
Tutaj proszę wchodzić.
Tutaj zapraszam.
Czy to jest naprawdę on?
Czy ja was poznę?
Bo ja mam lekkie podejrzenia. Czy on by jeździł w takim samochodzie? I czy by się w ogóle pokazał?
No nie. Znaczy, bo to jest głowa mafii. No dostałem takie zgłoszenie, że to szef ich. No w końcu miasto będzie wolne od ich przestępstw okrutnych.
Ale wam samochód sobie kupiłem. Bardzo fajny. Udało mi się kupić, no, za 200 tysięcy. No, siema.
Siema, jestem.
O, siema.
Patrzcie, jaki samochód sobie kupiłem. Cadillac Eldorado Lowrider.
Dawajcie, jedziemy na bank. Bo musimy coś obrabować, żeby nie było.
No i
Już gość w nas zainwestował.
ja kupiłem ten samochód za 200 tysięcy. Ma on tutaj w liczniku 50 tysięcy przebiegło. Nie miał ani żadnej kraksy, myślę, to bardzo dobra cena.
Kurde, jeszcze taki wygodny.
No bardzo luksusowy. Niby amerykańskie, to znaczy luksus amerykański jest plastikowy, co tutaj no luksus.
Masz gust do aut.
Już jesteśmy naprawdę całkiem blisko, przygotujcie, przodujcie broń jeśli macie skończoną akcję.
Od
Dobra. Od razu z bronią wchodzimy.
razu wkraczamy, czy manipulacja?
Od razu biegniemy.
Dobra.
Dobra, wychodzimy.
Dobra.
Dobra, szybko.
Go.
Jest!
O, nikogo nie ma!
Sam, pusto, dobra.
Szybko, szybko!
Rozstrzelę za...
No i dobrze.
To jest jakiś zatopiony bank w ogóle.
Cholera, to jakieś dziwne.
Takie mają zabezpieczenia. Macie jeszcze trochę dynamitu?
Ja mam.
Steura? Dzięki. To rail safe'u.
Chodzimy.
Bierzemy. Pamiętajcie, no tutaj zarobimy tam z milion, no to będziemy musieli jednak dać te 900 tysięcy mu. No zawsze na miejscu.
Tysięcy.
Bo przypominam, że mamy jeszcze zabezpieczenie. Dzięki temu jesteśmy ubezpieczeni, a przyszłość.
To życie nie umierać. Piękna ta robota.
Dobre jest pełny.
Mam nadzieję, że się nam nie wbiją. Ja też mam pełny, chodźmy.
Też. Dobra.
Aha, jak to źle to policja działa.
To było łatwe.
Tragicznie działa policja.
Ale ta policja jest głupia.
No. Nara, hu, hu.
<laughs> Haha.